Zapraszam Was na turniej Starcie Wieków pięć, organizowany przez Age of Empires Polska, czyli przez serwer Discorda, na który też serdecznie zapraszam, jeśli jeszcze tam nie jesteście. Link macie widoczny na ekranie oraz w, w opisie pod wideo. Na temat samego turnieju. Jest to turniej weekendowy, odbywający się już w najbliższą sobotę i niedzielę. Jest to turniej dla amatorów. Nie bierze w nim udziału żaden profesjonalny gracz z Polski, więc nie musimy się bać. Będą tam gracze prawdopodobnie na takim samym poziomie jak ty, którzy nie grają w Age of Empires cztery jako źródło dochodu, nawet jako częściowe <laughs> źródło dochodu. Jest to turniej zorganizowany po to, żeby dobrze się bawić, żeby troszkę zjednoczyć nasze, naszą społeczność, żeby zagrać z innymi zawodnikami z Polski, nabrać znajomości, nie tylko w grze, ale także poza grą. Także serdecznie zapraszam. Turniej będzie transmitowany na Twitchu, na kanale Age of Empires cztery Polska. Na temat samego turnieju i jego formy. Jest ograniczona pula map, ale są to mapy standardowe, które widzimy na Ranked Map Poolu. Turniej będzie miał dwie drabinki, będzie drabinka zwycięzców oraz drabinka przegranych, także po pierwszym przegranym meczu to jeszcze nie jest koniec, będziemy mieli drugą szansę, żeby pokazać, że akurat to nie był nasz mecz i w następnym już będzie lepiej i będziemy mogli cały czas wygrać turniej. I jeśli to jeszcze Was nie zachęciło, no to turniej będzie miał super nagrodę, którą dostaliśmy od naszego y, sponsora. Będą to dwa D L C dla finalistów tego oto turnieju. Także szykujcie się na najbliższy weekend, rezerwujcie sobie czas, zapisujcie się na challenge kropka com. Zajmuje to tylko i wyłącznie trzydzieści sekund. Mam nadzieję, że będziecie chcieli wziąć udział, będziecie chcieli pokazać, że społeczność Age of Empires cztery w Polsce jest silna, że gracie w tą grę i do zobaczenia w weekend.